30 października zapraszamy bardzo serdecznie do Bytomskiego Centrum Kultury na kolejny wieczór w ramach projektu HartOFFanie Teatrem. Wieczór nietypowy, a mianowicie w dużej mierze filmowy. Przypomnimy bowiem wtedy historię bytomskiego Teatru Wiatyk, teatru niezależnego, studenckiego i w środowisku osób związanych z działalnością teatrów studenckich lat 70., 80., teatrów alternatywnych, niezależnych, zespołu uznawanego za kultowy. Teatr Wiatyk działał w Bytomiu, powstał w Bytomiu w 79 roku. Jego założycielem jest Romuald Czubak. Zespół zrealizował kilka przedstawień, działał przy bytomskim studenckim klubie Pyrlik. Okazało się, że zachowały się nagrania kilku przedstawień i tymi właśnie materiałami, dzięki współpracy ze Stowarzyszeniem imienia Ignacego Hakuby, będziemy chcieli się z Państwem podzielić. Spotkanie w ramach projektu HartOFFanie Teatrem będzie okazją, żeby przybliżyć historię Teatru Wiatyk, żeby pokazać fragmenty ich spektakli i żeby porozmawiać z aktorami byłego Teatru Wiatyk, którzy specjalnie na tę okoliczność do nas przyjadą, gotowi porozmawiać o tym, jak teatr pracował i jakie były jego losy. A to dość barwny fragment historii, bo zespół miewał różne problemy, przedstawienia przez Teatr Wiatyk realizowane nie były przez władze szczególnie lubiane, bo i ich antysystemowa wymowa i absurdalne poczucie humoru nie wzbudzały sympatii ówczesnych cenzorów. Więc będzie to na pewno podróż w czasie i spotkanie z zespołem, który do dziś przez wielu artystów i w Polsce, i w Europie jest pamiętany, ponieważ Teatr Wiatyk występował nie tylko w naszym kraju, ale także za granicą. Spotkanie w ramach projektu HartOFFanie Teatrem będzie też miało szczególny wymiar, ponieważ w tym roku mija 35 lat od założenia Teatru Wiatyk i 25 lat od tragicznej śmierci Romualda Czubaka i jego założyciela. Zapraszamy bardzo gorąco.